Siemanko, z tej strony Piotrek. E, witam Was w siódmym odcinku z serii poradników do Unity. E, w tym odcinku zajmiemy się bardzo fajną rzeczą. E, ostatnią już z mojej serii poradników w skryptowaniu. Teraz będziemy zajmować się bardziej już poważnymi rzeczami. Em, otóż zajmiemy się teraz wektorami, e, typami wektorów oraz e, po prostu sterowaniem, czyli transform i rotate e, oraz look at, co też jest bardzo fajną rzeczą. Mam tutaj trzy skrypty, których mm, nie będę teraz omawiał, będę omawiał tylko jeden, wektory. Resztą się zajmiemy za chwilę. No i mamy prostą scenę tutaj, trzy plane'y z jakimiś, prawda, teksturami, no i cube zwykły, światło i kamera, żeby można było coś widzieć, tak? Bardzo prosty plane, scena, nie plane. Teraz tak, mamy tutaj cube'a, do niego mamy skrypt wektory wrzucony. Skrypt wektory wygląda tak. Mamy tutaj funkcję update i w funkcji update mamy taką rzecz. Transform, czyli po prostu transform, tak, tutaj tego cube'a. Kropka translate i to jest właśnie funkcja odpowiedzialna za poruszanie obiektem. Translate po prostu można przetłumaczyć jako porusz. O. I mamy tutaj nowy wektor. Wektor, wektor trzy. Istnieją dwa rodzaje wektorów. Mamy wektor dwa, czyli wektor dwa D, czyli dwukierunkowy, i wektor trzy, czyli wektor trzy D, czyli wektor trzykierunkowy. Wektor dwa to jest po prostu... Wektor można przetłumaczyć jako linię, można sobie to wyobrazić jako linię. Wektor po prostu ma swoje, ma swoją pozycję w danym świecie. To jest po prostu można pozycja, o. Pozycja yy, i kierunek. Zaraz to cięcie. Dobra, tak jak już wspomniałem, mam tutaj wektor trzy, który oznacza, że zrobimy sobie nowy i wypełniamy ją trzema kierunkami. X, Y i Z. No więc mamy tutaj X zero, Y zero i, i Z jeden. Translate wymaga właśnie wektora i pobiera po prostu niego, o ile ma obrócić. Czyli tutaj nie obrócić, tylko przesunąć. Czyli tutaj mamy wektor trzy i przesuwamy o zero x, zero y i o jeden z. Zobaczmy, jak to działa. Ctrl S, żeby zapisać. No tutaj normalnie aktywny, play. I jak widać, od razu nam uciekła. Jeszcze raz. Od razu, jest za szybko. Żeby to yy, zniwelować, wystarczy, że pomnożymy to przez delta time.
I teraz po prostu będziemy mieli, jako że delta time jest wyrażony w sekundach i przyjmując, że tutaj jedynka to jest jeden metr, to będziemy mogli, mieli po prostu prędkość jeden metr na sekundę. Więc sprawdźmy, jak to się porusza. Jak widać, jest dużo, dużo wolniej. Teraz mm, możemy jeszcze to pomnożyć przez prędkość, czyli na przykład czułość, i wyjdzie nam po prostu e, pełny mechanizm przesuwania e, danej rzeczy. Drugą rzeczą, jaka tutaj jeszcze jest, mamy obrót i robimy to dokładnie tak samo, tylko że zamiast translate wpisujemy rotate. Zobaczmy play. No i cube nam się powinien obracać. No i obraca się, tylko że strasznie wolno. Pomnóżmy to na przykład przez pięćdziesiąt. No i play. No i cube nam się obraca. No to było na tyle z tego. Teraz zajmijmy się takim czymś jak sterowanie. Tutaj mamy skrypt sterowania. Usuńmy całkowicie te wektory. Aktywujemy sobie sterowanie. No i on po prostu zwala na sterowanie. Wciskam strzałkę do góry, lecę do przodu, strzałkę do tyłu, lecę do tyłu, a na boki strzałkami sobie obracam. Skrypt wygląda tak. Mamy tutaj dwie zmienne: move speed, czyli czułość, po prostu prędkość poruszania się, i rotate speed, czyli prędkość obrotu. No, odpowiednio pięć i sto, F oznacza, że to jest float. To jest kolejna rzecz. Równie dobrze możemy zrobić tak, albo po prostu, czekajcie, kropka zero. O, w ten sposób. To jest to samo. No i mamy tutaj też funkcję update znowu. I teraz tak, jeśli input get key up arrow, czyli jeśli jest wciśnięta w górę, to wtedy przesuwamy obiekt o, tutaj mam wektor trzy forward, to jest równoznaczne z new vector, vector trzy w nawiasach bodajże jeden przecinek zero zero, czy w tym stylu. Po prostu jest skrócony zapis, tak? Równie dobrze, a już skasowałem, nieważne. No równie dobrze możemy cały rozpisać, ale możemy również użyć forward, back, up i down. I teraz tak, mamy tutaj dalej move speed, czyli mnożymy i przez time delta time. Mamy tutaj resztę tak samo zrobione, również z obracaniem. Jak widać, jest to bardzo, bardzo proste. E, możemy również wektory możemy normalnie mnożyć, jak widać, przez wartości. Możemy również je minusować. Możemy tutaj dać minus, minus. No i to będzie po prostu przeciwieństwem tego, czyli będzie w, drugą, w drugim całkowicie kierunku. Zobaczcie, czy nadal działa skrypt. Daję do przodu, do tyłu, prawo, lewo. Jak widać, wszystko ok. I zobaczmy, nie pamiętam, jak to było. Wpisujemy new vector trzy. Piszmy tutaj zero, jeden, zero. Zobaczmy, czy będzie dobrze. Do przodu. Nie, to jest góra, dół, ok. <laughs> Więc zobaczmy tutaj.
Nie, to jest na boki. Czyli dobrze było. Ostatnio. To. No i daję. Prosto, do tyłu, w lewo. Obracam i w prawo. I możemy sobie jeździć, prawda, tym. Działa to bardzo fajnie. Zaraz powinien wrócić. O, jest strasznie duży. No i fajnie. No i działa. <laughs> Kolejna rzecz. Kolejna rzecz to jest look at. I to jest bardzo proste. Mamy tutaj zmienną target o typie transform, czyli po prostu o tym typie. Pamiętajmy z dużej litery. Mamy funkcję update i transform, czyli transform, właśnie to jest ten skrypt dodany do kamery tutaj. Transform, czyli to. I te, ten target to dodajemy tutaj, jak widać, i dodamy sobie cube'a, czyli na co ma patrzeć. No i tutaj mamy look at po prostu, czyli to ma spojrzeć na target, czyli na to. Proste. No i dajemy play. I kamera patrzy teraz idealnie centralnie na to. Tylko jakbym jeszcze włączył skrypt. Play. I dajemy do przodu, do tyłu i kamera się idealnie obraca. Tak więc no, działa to bardzo fajnie, również jest bardzo przydatne w bardzo wielu rzeczach. Na przykład, nie wiem, jak chcemy zrobić w grze jakąś kamerę, czy coś w tym stylu. No, jak widać, nie ma z tym problemu. Dobra, to było na tyle z tego poradnika. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i czekania na kolejne odcinki, które już się niedługo pojawią. Cześć!